Znajdujemy się w Bąckiej Hucie. To jest miejscowość między Kartuzami a Sierakowicami. Znajdujemy się na budowie stanu surowego, otwartego domu jednorodzinnego z windą oraz z basenem zadaszonym. Jeżeli chodzi o nieckę basenu, to jest wsypany grunt, jest to zagęszczone oraz jest wyprofilowany spadek. Zostało nam jeszcze montaż instalacji, trzeba wylać chłodziaka, no i następnie będziemy zbroić płytę basenu. Płytę i ściany musimy zalać oddzielnie, ponieważ to jest technicznie niemożliwe, żeby, żeby zrobić wszystko za jednym zamachem. Izolacja między płytą basenu a y, ścianą basenu to największe wyzwanie, które nas będzie czekać. Z takich ciekawostek czy ciekawszych rozwiązań konstrukcyjnych, które mamy tutaj na miejscu, to na pewno szalunki fundamentów robione z folii plus prętów oraz wszystkie ścianki nośne i działowe są murowane z porotermu Dryfix, czyli pustaki szlifowane i wszystko jest robione na piankę, na specjalną piankę montażową.
Wykonywanie łukowych elementów po półokręgu zawsze stanowi jedno z największych wyzwań na budowie. Tutaj w tym przypadku to wszystko musieliśmy wylać z żelbetu. Stosowaliśmy sklejki, bardzo cienkie sklejki szalunkowe o grubości sześciu milimetrów, które się poddadzą pod naporem i wygną, natomiast się nie złamią. W trakcie wykonywania takich prac ważna jest stała kontrola geodezyjna, żeby wszystko zostało wykonane zgodnie z projektem.
Natomiast drewno na konstrukcję dachu jest sprowadzane ze Skandynawii. Jest to drewno czterostronnie szlifowane i ciśnieniowo impregnowane, także bardzo ładnie to wygląda.